W sieci pojawiło się niezwykłe nagranie mężczyzny spacerującego na polu pośród wyschniętych słoneczników, który na jednej z głów słonecznika znajduje leżącego na grzbiecie szczygła. Ptak wydaje się spać, jednak gdy mężczyzna go dotyka, ptak odlatuje. Okazuje się, że obok znajduje się kolejny ptak leżący na słoneczniku w tej samej pozycji. Kolejny i kolejny. Co się dzieje? Czy ptaki są pijane, zatruły się, czy po prostu chciały się przespać? Ostatnią hipotezę od razu możemy wykluczyć. Ptaki nie śpią w ten sposób. Pikanterii całej sprawie dodaje fakt, że rzecz dzieje się na Ukrainie. Czyżby zatrucie związane było z wojną, falami magnetycznymi, radiowymi czy inną tajemniczą bronią? A może sytuacja ma miejsce w pobliżu Czarnobyla i zachowanie ptaków związane jest z promieniowaniem? W komentarzach padają różne hipotezy. Pestycydy, herbicydy, pleśń, kadm oraz inne. Mnie również zajęła ta tajemnicza kwestia i dopiero po dłuższej chwili udało mi się znaleźć odpowiedź. Nagranie śpiących na plecach ptaków już stało się wiralem, obiegło cały świat.
Something unexpected happened when this guy was strolling through his abandoned sunflower.
Ludzie powielają je w postaci shortsów, komentując je na rozmaite sposoby, podsycając ciekawość widzów.
He spotted a bird lying flat on a sunflower. At first, he thought, what's this bird doing? Sunbathing? But as he kept walking, he saw another one, then another.
Nikt jednak nie wyjaśnia dziwnego zachowania ptaków.
That's when it hit.
Okazuje się, że oryginalne nagranie pochodzi z ukraińskiego kanału niejakiego Vladimira. Mężczyzna od lat zajmuje się ornitologią, a także hodowlą i układaniem ptaków drapieżnych. Nagrań, na których na polu słoneczników znajduje śpiące ptaki, zamieścił na kanale już kilka. Nie wyjaśnia jednak w nich dziwnego zachowania ptaków. Wręcz przeciwnie, komentuje jedynie przypuszczenia widzów pojawiające się w komentarzach i zaciemnia sprawę. Można odnieść wrażenie, że wcale nie zależy mu na rozwiązaniu zagadki. Jego tajemnicze filmy cieszą się bardzo dużą oglądalnością. Wszystko wydaje się zatem podejrzane. Jedną z głównych teorii wysuwanych przez komentujących, w tym doświadczonych ornitologów zajmujących się ptakami od wielu lat, jak piszą, jest zatrucie pestycydami. Pestycydy stosowane w rolnictwie rzeczywiście mogą mieć działanie otępiające, porażające układ nerwowy, a Ukraina nie należy do Unii i nie musi spełniać bezpiecznych norm ich stosowania, stąd teoria ta ma tu większy sens niż gdzie indziej. Inni wskazują na metale ciężkie, kadm, który znajduje się w nawozach. To również wydaje się brzmieć sensownie. Słoneczniki mają zdolność gromadzenia rozmaitych substancji i znów ptaki po najedzeniu się ziaren słonecznika mogą popadać w odrętwienie. Po sprowadzeniu zboża z Ukrainy do Polski w debacie medialnej przewijała się informacja o wielokrotnie przekroczonych normach szkodliwych substancji w zbożu. Znów argument wydaje się prawdopodobny. Jeszcze inni wskazują na działanie pleśni. Ziarna słonecznika znajdujące się na polu rzeczywiście mogły spleśnieć, zostać skażone przez grzyby, które mogą mieć wpływ na działanie ośrodkowego układu nerwowego na podobnej zasadzie jak grzyby halucynogenne.
Inni z kolei wskazują na działanie ziaren konopi. Szczygły i makolągwy, które mężczyzna znajduje w słonecznikach, uwielbiają ziarna konopi. Być może najadły się ich wcześniej, a jak działa konopia, każdy wie. Nie w tym przypadku jednak. Padają też podejrzenia, zgodnie z którymi ptaki po prostu przejadły się ziaren słonecznika i stąd ich apatia. Niektórzy wskazywali też, że ziarna słonecznika mogły być sfermentowane, a ptaki po prostu pijane. Wiele z osób piszących te komentarze podpierało się także własnymi, podobnymi obserwacjami ptaków leżących na grzbietach z przeszłości. Rzeczywiście, każda z tych teorii brzmi mniej lub bardziej racjonalnie i ma jakieś naukowe podstawy.
Что-то объелось металлосодержащих элементов.
Mnie najbardziej przekonywało wyjaśnienie dotyczące pestycydów bądź kadmu z nawozu nagromadzonego w ziarnach słonecznika. Ale mimo wszystko wciąż to zjawisko wydawało mi się zbyt podejrzane. Ptaki, nawet zatrute, nie kładą się na grzbietach. Kiedyś komentowałem na kanale także dziwne przygody poławiaczy węży z Tajwanu, którym także przydarzały się niesamowite historie. Komentowałem też niezwykłe nagrania innych ludzi, które po sfilmowaniu przyciągały rzesze naiwnych widzów, a tak naprawdę były fejkiem. Nie wynikiem sztucznej inteligencji czy fotomontażu, a po prostu efektem sytuacji sprytnie zaaranżowanej przez ludzi. Czy tak aby nie jest w tym przypadku? Zacząłem wertować kanał Vladimira, ornitologa, sokolnika z Ukrainy i dokopałem się do takiego oto filmu i to sprzed dziesięciu lat. Ptaki znów leżą w tej samej pozycji co szczygły i makolągwy na słonecznikach. Tym razem są to jednak sikorki i nie leżą na słonecznikach, a na masce samochodu. Znów w komentarzach pojawiają się rozmaite teorie mające odpowiedzieć na pytanie, jakim cudem do tego doszło. Tym razem pomysły były zupełnie już absurdalne, na przykład, że ptaki położyły się na ciepłej masce, by ogrzać się od silnika. I znów ten sam trik. Ptaki po dotknięciu po prostu odlatują.
Птичка. Ку-ку. Так. Оу, счастье привалило.
Film zdobył miliony wyświetleń, a autor znów nie odpowiada, co tu właściwie się wydarzyło. Tego już za wiele, nic dwa razy się nie zdarza. To musi być oszustwo, a do głowy przychodzi tylko jedno wyjaśnienie. Tanatoza. Gdy złapać kurę i położyć ją na boku bądź na plecach, będzie tak leżeć. Któż tego nie testował na wsi? To słynny trik tego zwierzęcia, tak zwana śmierć pozorna. Zwierzę udaje martwe, a zachowanie to sprawdza się w naturze. Stosuje je wiele zwierząt, by uratować życie.
Drapieżnik traci zainteresowanie ofiarą, gdy ta przestaje się poruszać, myśląc, że jest już martwa, tracąc czujność i dając jej szansę na ucieczkę. Z tym samym właśnie mamy do czynienia tutaj. Gdy dokładniej przyjrzeć się ptakom, można zauważyć, że nie tylko leżą one na plecach, ale są wręcz wciśnięte w zagłębienia w wysuszonych i powyginanych główkach słoneczników. Dociska je także sama łodyga, co właśnie powoduje u ptaka wspomniany wyżej odruch. Ptak instynktownie popada w stan tanatozy, śmierci pozornej, po prostu udaje martwego. Będzie to robił tak długo, jak długo będzie dociskany. Vladimir jako ornitolog sokolnik ma dostęp do wielu ptaków. Być może je obrączkuje, bądź łapie w innych celach. Po prostu chwilę przed nagraniem powkładał ptaki w szpary w słonecznikach, sugerując niezwykłe, niespotykane, tajemnicze i niewyjaśnione zjawisko. To samo zrobił dziesięć lat wcześniej z sikorkami, a ludzie się nabierali. No cóż, sam omal się nie nabrałem. Czy to magia? Tak, mamy tu do czynienia z magią, magią natury. Tanatoza to naturalny mechanizm przetrwania, który czasem, nie zawsze, wręcz rzadko, ale jednak czasem ratuje zwierzętom życie i to już wystarczy, by upowszechnił się u niektórych gatunków. Stosują go także nasze zaschrońce, które wykręcają swoje ciała w śmiertelnych skurczach, wywalając język na zewnątrz, a do tego wydzielając cuchnący zapach padliny. Wszystko to po to, by oszukać drapieżnika. Z tej zdolności słyną także oposy, które sztukę aktorską i scenę udawania śmierci opanowały do perfekcji. Nawet ludzie się nabierają. Choć w tych nagraniach mamy do czynienia z magią natury, to okazuje się, że tak naprawdę za tym wszystkim stoi jednak ludzka natura.
Это белость металлосодержащих элементов.
Od wieków ta sama, niezmienna, przebiegła i podstępna.